Księżyc. Zobaczcie, tam za blokiem. Tutaj to lampa, wiadomo, widać, a tam jest księżyc w powiększeniu. Teraz pomniejszę, widzicie? Tak księżyc świeci, okrągły, pełny. Księżyc w pełni. Co ja wam powiem, tam właśnie minęłam budynek, tak, urzędu, urząd starosty chyba, tak? To słuchajcie, tam urzędniczki, luksusowe oczywiście wyposażenia, panie sobie tam siedzą za biurkami przez 8 godzin w ciepłych, suchych pomieszczeniach. Pracują przy biurokracji, przy papierach, przy komputerze. A słuchajcie, po co tyle biurokracji? A po co tyle urzędów natworzonych? Kto na nich płaci? Kto ich utrzymuje? Przecież jakie to koszty utrzymania są? Kto utrzymuje? Budowlańcy? Robotnicy ciężko pracujący po różnych miejscach? Bardzo ciężko, po kilkanaście godzin i nie dostają adekwatnie do swojej pracy tych pieniędzy, które powinni, bo część tych pieniędzy właśnie idzie na utrzymanie urzędów. A te panie, po co tyle biurokracji, po co tyle urzędów? Te ręce z tych urzędów to by się przydały do innych wartościowych prac. No to tak, słuchajcie, takie spostrzeżenie, tak jak przy okazji już jest księżyc, a tutaj też będę mijała zaraz inkubator technologiczny, centrum technologiczne, no to widzicie, o, park technologiczny, no to wszędzie eksperymenty, eksperymenty, w każdej dziedzinie eksperymentują na nas, a my jesteśmy jak króliki doświadczalne w eksperymentach, rozumiecie? Nie tylko tych medycznych, różnych innych, jak już mówiłam, to poglądowych, ideologicznych, a co najgorsze w psychologiczno-religijnym eksperymencie. Eksperyment, nowa msza, tak? Też to słyszałam gdzieś, ktoś to powiedział. No i tak się przyjął, że widzicie, prawie 60 lat już ponad i co? Jakie owoce macie z tego, że chodzicie na nowe msze i wyznajecie modernistyczno-protestancką religię w Kościele katolickim, ta religia, która okupuje sekta, faryzeusze, syny i córy szatana, nie ma żadnych owoców świętości, modli pod figurą diabeł za skórą. Co chodzicie? Co z tego jest? Nic. Co z tego jest? Fałsz i kłamstwo. Zło, które się szerzy tylko na świecie. Nie ma z tego nic. Nic, kompletnie nic. Zero moralności. Protestanckie. Bardzo protestanckie. To już lepiej byście się nazwali moderniści protestantami, no. Razem zespół. Bo to niewiele się od nich odróżnicie. Naprawdę niewiele. Tylko częściowo czymś tam. A to jest okupacja, słuchajcie, kościoła, zajmowanie religią modernistyczną zajmowanie kościołów katolickich to jest też złodziejstwo. Ja już to mówiłam. Dzisiaj widziałam księdza, on wie, że ja twarz taką, bo ja jak chodziłam kiedyś po kościołach, no to widział, musiał mnie jakoś tam widzieć. No ja to wiem, że on na pewno jest, a był ubrany od stóp do głów po cywilu. Oczywiście, jak się pokłonić? Cywilny, świecki, czy zdruzgotany pan? Pytaj, nie wiem. Ale patrzę, mijam jakiś sobie pan, ale ja wiem, że to jest ksiądz. A ja mijam go i powiedziałam, bo on szedł do samochodu, a ja powiedziałam do niego, a gdzie sutanna? Ale on oczywiście tak nic nie powiedział, przez chwilę się zastanowił, w domu na półce. A ja też nic nie zapyskowuję, tylko dalej sobie idę tak powoli i mówię do niego, to taki to ksiądz? Coś takiego w tym sensie, w ten deseń. To ksiądz?
No i poszłam, że dałam mu zrozumienia, że sutanna na półce to taki ty ksiądz? Na mieście chodzisz po cywilu? Boisz się nałożyć sutannę? No i słuchajcie, no i tyle. Starczy. Przy okazji księżyca, w pełni księżyca, 7 listopada 2025 roku pańskiego, Anno Domini.